I'm here only because your stare won't ever let me go. I'm here only 'cause I'm aware with you is better than all alone. Oh, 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 say what you're dying to say. No, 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 oh, oh, tonight we're stars, but we'll fade away. Go on and light me up, oh, go on and light me up while we're golden. Come on and light me up, oh, come on and light me up before we come down. Stars will always come down. So before we come down, down, down. Go on and light me up, oh, go on and light me up while we're golden. Come on and light me up, oh, come on and light me up before we come down. Go on and light me up, oh, go on and light me up while we're golden. Come on and light me up, oh, come on and light me up before we come down. Show me where all your secrets lie and where your wild things go. Time ain't ever been on our side, so between now and till we go home. Oh, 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 say what you're dying to say. No, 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 oh, oh, tonight we're stars, but we'll fade away. Oh, go on and light me up, oh, go on and light me up while we're golden. Come on and light me up, oh, come on and light me up before we come down. Stars will always come down. So before we come down, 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 stars will always come down. Go on and light me up, oh, go on and light me up while we're golden. Come on and light me up, oh, come on and light me up before we come down. Go on and light me up, oh, go on and light me up while we're Come on and light me up. Oh, come on and light me up before we come down.
Brawo, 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 jedziesz, jedziesz!
Dawaj! Dawaj, dawaj!
Dawaj, Piotrek!
Brawo, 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 jedziesz tam!
Szybka, dużo piachu, dużo piachu, tak, podjazdy, zjazdy, także fan był jak najbardziej.
Tak. Mi się delikatne podjazdy, nie były zbyt strome, no i oczywiście atmosfera.
No i oczywiście piękne miejsce. E, miasteczko usytuowane e, w ośrodku Magic. Fajna baza, naprawdę. Polecam każdemu na weekendowy wyjazd. Rewelacja.
Obejrzeć, co się dzieje w tych Lubniewicach.
Pogoda dopisuje pod... <laughs> Czy to są letnie hity?
Jak najbardziej. Za tydzień jeszcze bardziej gorąco będzie, Połczyn Zdrój zaczynamy. Dzisiaj jest gorąco, Lubniewice trasa szybka, przyjemna i było co robić.
Jechałeś, rozumiem.
Oczywiście.
Cały czas mamy dwa na trzy, może...
Tak.
No. Trasa była super, szybka, nie było jakichś tam mocnych podjazdów, ale ogólnie fajnie się jechało, zająłem dwudzieste pierwsze miejsce na sześćdziesiąt siedem osób i było całkiem sympatycznie. Pogoda piękna, jak widać. Plener też elegancki. Pozdrawiam.
Jechało?
Dobrze, bardzo dobrze. Na koniec te singielki. Bardzo fajna sprawa. Mógłby być jeszcze dłuższy ten singielek. Fajnie. Bałem się trasy, bo to już dawno tu nie startowałem, kiedy startowałem, ale trasa jest okej, super.
I jak oceniasz trasę?
Generalnie bardzo ładna widokowo, przede wszystkim ładniejsza niż w Luboradzy, łatwiejsza niż w Luboradzy. Asfalt na początku był kontrowersyjny, mi się podobał.
Mini tu na mega pojechałem.
No to nic, a co, a jak trasa? Jak trasa mega w takim razie Ci się podobała?
Jak zwykle, no dobra trasa. Piotr dobre trasy robi, także nie było problemu z przejechaniem. Single fajne, sprytne, trzeba było uważać na singlach.
A trasa?
Była super.
A tobie?
Dobra była trasa.
Open, pierwsze miejsce na dystansie mini Sławomir Drużyński, Airbike Team. Miejsce drugie Jarosław Buda, Czorty Warzymice. Miejsce trzecie Piotr Wawrzyniak.
Drużyńskiego godzina dziesięć, Jarosław Buda godzina dziesięć dwadzieścia trzy. Trzecie miejsce Piotr Wawrzyniak godzina dwanaście. Ariel Kozłowski i tak dalej, to już godzina piętnaście trzynaście. Ponad dwie minuty przewagi. Monika Turtel miejsce drugie, a miejsce trzecie Aleksandra Dobrowolska. Piotr w zastępstwie Karola, Kamil Więcek, Arka One Stargard i Przemek Nowak, Burza na rowerze, miejsce trzecie, Open Mega. A Jana Kulikowa miejsce drugie.
I jak tam dzisiaj?
Dzisiaj piękny wyścig po lubnickich lasach, pogoda jak widać dopisała, jezioro, jezioro przepiękne, czysta, ciepła woda, trasa sucha, pylista, ale bardzo ciekawa. Zawodnicy, mam nadzieję, że zadowoleni, chociaż nie, oby, nie obyło się bez kraksy na szosie, ale z trasy zadowoleni.
No co tam się wydarzyło właśnie? Opowiedz trochę szerzej.
No nie było mnie, nie widziałem, ale myślę, że błąd jazdy w, w peletonie. Jakiś rant, jakiś uślizg koła, dotknięcie, no i to wystarczy. Jak jest peleton, który na szosie rzadko jeździ, bo M T B-owcy, no to jednak M T B-owcy, tam są też szosowcy, ale nie mają tej wprawy, no komuś tam coś dotknął drugiego i, i polecieli, ale myślę, że, że szczęśliwie się skończyło.
Wszystko szczęśliwie się.
Troszkę, troszkę Jarek się poturbował, Karol też, ale cali i zdrowi.
Najważniejsze. Wzmocnij ich to tylko.
Wzmocni ich przed Połczynem, o ile przyjadą. <laughs>
No właśnie, opowiedz nam coś o Połczynie, bo...
Połczyn, czyli Połczyńska Garda, segment dwunastokilometrowy, na którym jest na dwunastu, na, na dwunastu kilometrach jest dziewięćset metrów przewyższenia.
Cały?
Mini pojedzie część tylko, Mega pojedzie cały segment, a Giga, czyli Puchar Polski, pojedzie dwa razy tą Połczyńską Gardę. To będzie osiemdziesiąt pięć kilometrów dla Giga i dwa tysiące osiemset przewyższenia. Na trasie kilka bufetów, trasa już jest przygotowana, oznakowana, za tydzień zawody, zapraszamy.